Siódmy dzień w trasie, powiem wam, no też przebojowy. Mianowicie wstałem rano, zjadłem, e, no i wyruszyłem w trasę do e, portu w Calais i między, w międzyczasie po drodze oczywiście e, miałem kontrolę policyjną, tak, e, francuskiej policji. No, sprawdzali akurat, czy w aucie wszystko jest, e, e, także, także, bo sprawdzali, wszystko się zgadza, no oczywiście jak to moje szczęście e, wygląda w życiu, to zawsze muszę wszystkie te negatywne rzeczy przejść, tak, za pierwszym razem, żeby nie było. Jak też tak macie, no to, no to, no to fajnie. No to fajnie, to jesteście pod tą gwiazdą urodzeni, co ja. E, następnie, no co, jestem teraz w porcie, tak, w, e, w porcie między innymi. Już wam pokażę. E, kurwa, tu też się nabiegałem. Nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi. O. Nie wiedziałem o i, oj, i biegałem z jednego miejsca na drugie i yy, myślałem, że jak dostajecie taki bilet, tak, że jak dostajecie taki bilet, to wszystko okej, co nie? Że <laughs> mam czas, osiemnasta pięć, mam czas, to trzeba zapierdzielać, kurde, od razu zapierdzielać na jedne bramki, drugie bramki, trzeci, trzecie bramki. Nie wiedziałem, że tyle kontroli jest, tak? Czy macie, nie wiem, na, na, na jednej kontroli były C M R-ki, yy, paszport i wszystko, a na pozostałych i, i tam dostajesz taki bilet właśnie i potem lecisz, lecisz na następną bramkę od razu, lecisz na następną bramkę, dajesz paszport i lecisz na ostatnią bramkę, trzecią, to już i była ta angielska bramka, też dajesz paszport i ustawiasz się za tirami, e, no, znaczy ja akurat, bo ja mam, e, że tak powiem, busa, tak, e, więc za tirami jako dostawcze auto, e, ustawiasz się, jeszcze pies mnie obleciał, czy nie mam narkotyków, innych rzeczy przy sobie. E, I no i tyle. I czekam w kolejce teraz, żeby e, wjechać na statek. Pierwszy raz, kurde, będę płynął statkiem. Będę przyczepiać.